<laughs> O, właśnie przyjechaliśmy na myjnię samochodową, myjnię dla ciężarówek. Będziemy nagrywali dzisiaj testy naszego Vario 818 Mercedesa, którego zabudowę wykonała firma Balcamp. No przede wszystkim chcemy, aby zaprezentował się świetnie, żeby wyglądał jak przystało na taką maszynę ciężarową. Przyjechaliśmy na myjnię i przytrafił nam się tutaj o taki fajny przyjaciel. I to jest dobra oznaka tego, że dzisiejszy karawaningowy dzień będzie świetny. Pogoda, pomimo że mroźna, jest świetna. Posłuchajcie pracy silnika. To jest to. Hamulec, oczywiście pneumatyczny. Mamy dwa obiegi powietrzne, przedni i tylny. No, manewrowanie tym kamperem dla kogoś, kto ma długą przerwę, miał długą przerwę w prowadzeniu dużych samochodów, może być pewnym problemem, ale z drugiej strony bardzo szybko można się do tego przyzwyczaić i nabrać respektu do gabarytów. To się przydaje. 170 koni mocy i moc turbiny, przede wszystkim jej dźwięk, że nie przede wszystkim, ale to brzmienie to jest coś, co zdecydowanie może się podobać. Niestety muszę przyznać, że mycie samochodu przed wyprawą na Żuławy Wiślane, czy też Żuławy Gdańskie, <clears throat> bo to teren, po którym właśnie się poruszamy, mija się z celem. Specyfika tego terenu jest nieprawdopodobna. Tutaj jest przede wszystkim płasko. Nie ma tutaj przewyższeń terenu. W zasadzie czujemy się cały czas, jakbyśmy jeździli po stole. A więc niewielki ruch, przyjemne, niezniszczone asfalty i naprawdę duża przyjemność z jazdy, bo nie ma tutaj korków, nie ma tutaj dużego ruchu samochodowego i można w spokoju zobaczyć, jak zachowuje się nasza ciężarówka. Silnik tego pojazdu to aż 4230 cm3 z turbiną. Natomiast moc zamyka się w obrębie 170 koni mechanicznych. To naprawdę sporo, bo Dysponowalnej masy, czyli możemy załadować do tego kampera bagaży, pasażerów, sprzętu kempingowego prawie 1,5 tony. 6 ton waży samochód w tej chwili, przy dopuszczalnej masie 7,5 tony pozostaje nam tutaj naprawdę spory zapas. Wracając do czystości naszego pojazdu, muszę powiedzieć, że dosłownie 5 minut temu, kiedy wyjechaliśmy z myjni, samochód był czysty, a teraz jak patrzę w lusterka, ma już smugi teściowej. Niestety. Ten samochód wybiera płynnie każdą dziurę, tak jak prawdziwa ciężarówka. Zauważyliście, że są tutaj amortyzowane fotele, czego nie ma w wielu kamperach. Natomiast to go różni od prawdziwej ciężarówki, że one są amortyzowane mechanicznie. Daje to troszeczkę mniejszy komfort niż w przypadku amortyzacji pneumatycznej, ale przynajmniej można poczuć się jak w prawdziwym, ciężkim samochodzie. De facto Mercedes Vario takim właśnie samochodem jest, bo jest to pojazd ciężarowy, przeznaczony do prowadzenia z prawem jazdy kategorii C, dlatego że jego dopuszczalna masa całkowita wynosi 7,5 tony, a z przyczepą, czyli z zestawu pojazdów, dopuszczalna masa całkowita to aż 10,5 tony. To jest naprawdę dużo. Przez pewien czas miałem dylemat, jak pokazać wam ten samochód. Bo tak naprawdę jak zestawić luksus zabudowy mieszkalnej z małym komfortem prowadzenia samochodu ciężarowego. Z drugiej strony niektórzy mogą to lubić. Jazda ciężarówką potrafi być przyjemna, potrafi dawać naprawdę satysfakcję. Muszę powiedzieć, że to, że w tym samochodzie jest dużo dźwięków towarzyszących, tutaj coś zaskrzypi, tutaj zatrzeszczy, słychać pracę kompresora, sprężarki. Tutaj nie jest tak jak w samochodzie osobowym. Jest naprawdę inaczej. To naprawdę może się podobać. Można się do tego przyzwyczaić. I tak jak wspomniałem, czerpać z tego kupę radości. Duży kontrast, o którym wspomniałem, pomiędzy samochodem, który jest już 11-letnią maszyną, bo został wyprodukowany w 2010 roku, a bardzo nowoczesną i luksusową, super wyposażoną zabudową, Jest czymś unikalnym. Ale jak to się mówi, każdy ma swojego hopla. Zabudowanie takiego klasyka, jakim niewątpliwie jest Vario 818, to jest dobry pomysł. I myślę, że bardzo wielu fanom karawaningu będzie się podobał. Auta ciężarowe mają swoją specyfikę i tutaj ona również istnieje. Jest dość głośno, słychać wyraźnie taki, no może mało turystyczny, mało szosowy kształt bieżnika. No i przede wszystkim słychać pracę tylnego mostu. To jest samochód do przewożenia ciężarów, niekoniecznie do turystyki, ale jak mówiłem, coś za coś. Kontrast wymaga w tym momencie kompromisów. Prowadzi się świetnie. Prawdziwie unikalna pogoda, prawda? No właściwie zima się jeszcze nie skończyła. Słuchajcie, jesteśmy przy promie Świbno-Przegalina. W zasadzie kilometr dalej jest już ujście Wisły do Bałtyku. Prom w tej chwili nie kursuje, no bo jest zima. Zawsze jest wtedy wyłączany z powodu zagrożenia krą, no i przede wszystkim na kiepskie warunki atmosferyczne. Kiedyś całkiem niedaleko była przeprawa gdańskich kolei dojazdowych, czyli kolejki wąskotorowej, która miała bardzo rozległą sieć, aż do Elbląga właściwie prowadziły tory. Centralą była lokomotywownia w Nowym Dworze Gdańskim. Dzisiaj kursuje na znacznie ograniczonym zakresie, ale nadal turystycznie można nią podróżować. To jest specyfika Żuław, to jest Wisła. Można się to niektórym podobać, niektórym nie, ale myślę, że zawsze warto poznać ten rejon. Tutaj królują duże przestrzenie. Może nie będzie to biwak w lesie, nie będzie to biwak na leśnej polanie. Raczej gdzieś w jakiejś bocznej drodze bądź na jakimś niewielkim wycinku terenu, ale na pewno wyjątkowy. Przespacerujmy się dookoła. Słuchajcie, jedna z największych markiz, jaką widziałem. Ona w zasadzie jest tak długa, jak długi jest samochód. Rozłożona ma chyba około 2,5 metra. Nie wiem, nie rozkładam jej teraz ze względu na dość silny wiatr i naprawdę kiepskie warunki. Musicie mi uwierzyć na słowo, że tak jest.
Co mamy dalej? Tutaj mamy oczywiście kurki napełniania zbiorników, które są dość duże. W tym samochodzie, pozwólcie, że się będę posiłkował małą ściągawką. Zbiornik na wodę szarą ma 120 litrów. Zbiornik podwójnej osmozy, bo taki system filtracji jest tutaj zamontowany, ma 30 litrów. Zbiornik na wodę to 160 litrów, a zbiornik na gaz 70 litrów. Słuchajcie, to są właśnie wielkości, na jakie pozwala nam ta masa kampera. Nie ma tutaj ograniczeń. Tutaj mamy zawór wlotowy gazu, wieszak na dwa rowery, rozkładany jest mechanicznie. Jest specjalna korba, umieszczamy ją tutaj w zamku, kręcimy, instalujemy rowery i możemy to w dowolnej pozycji ustawić. Oczywiście hak, przyłącza elektryczne odpowiednio dostosowane. Tak? Idziemy dalej. Tutaj jest bardzo ciekawy patent, mianowicie tego teraz nie będzie widać, ale właściciel zdecydował, że przewód przyłączeniowy do prądu zewnętrznego instaluje się na specjalnej szynie pod samochodem i dzięki temu na stanowisku kempingowym doprowadzamy w bardzo uporządkowany sposób prąd do naszej części mieszkalnej. Tutaj standardowo woda szara, kocur oraz to, na co tutaj warto zwrócić uwagę, a więc bardzo wygodny sposób zrzutu wody szarej. Nie trzeba tutaj nurkować pod podwozie, wystarczy, że pociągniemy za zawór i możemy praktycznie cały zbiornik opróżnić. Super wygodne rozwiązanie. Niestety, jest jeden mankament, o którym muszę wspomnieć. Jest nim wylot spalin z trumy gaz, czyli naszego systemu ogrzewania. Ten samochód, tak jak niewiele specyficznych samochodów w zabudowie specjalnej, ma odsuwane drzwi, więc nie otwierają się one wahadłowo, ale musimy je przesunąć. Zobaczcie, co się dzieje. W tym momencie, ponieważ blokujemy ujście spalin, wyłącza nam się ogrzewanie. No niestety, mały minus dla Balcampa. Można to było zrobić gdzieś pod podwoziem, bądź po prostu odsunąć dalej. No ale trudno, coś za coś. Widocznie nie było miejsc. Coś dla fanatyków offroadu. To, co ludzie tarzający się w błocie kochają naprawdę i dzięki czemu zabawa jest naprawdę przyjemna i przejrzysta. Spójrzcie na dach.
Cztery potężnej mocy reflektory. Nie ma praktycznie możliwości nie zauważyć czegoś wtedy, kiedy one są włączone. Oczywiście są to światła długie, ale efekt jest nieprawdopodobny. Tutaj wszystko jest jak w prawdziwej ciężarówce. Bo też to jest prawdziwa ciężarówka. Zobaczcie. Poczynając od pozycji kierowcy, która jest w zasadzie wyprostowana, można tak sobie oczywiście ustawić tutaj fotel. Koło kierownicy również jest duże. I muszę powiedzieć, że to jest pozycja, która bardzo mi odpowiada. Ja się w takiej świetnie czuję. Zdecydowanie bardziej sprzyjająca do długich przelotów, długich jazd, niż taka półleżąca w samochodzie osobowym. Wydawać by się mogło, że to jest pozycja komfortowa, a jednak spróbujcie w takiej pozycji prowadzić samochód przez wiele godzin. Tak jest zdecydowanie wygodniej. Zwróćcie uwagę, że właściciel kampera <clears throat> zlecił firmie Balcamp kilka ciekawych rozwiązań. Tutaj, na górnym panelu, większość przełączników to są włączniki świateł lub doprowadzenie prądu do niektórych komponentów kampera. Chodziło przede wszystkim o to, aby wyłączając podzespoły, ograniczyć ryzyko rozładowania akumulatorów. Bardzo dobry pomysł, jednocześnie ciekawe rozwiązanie, ponieważ tutaj z kolei mamy kontakty, włączniki prądu służące do zapalania światła bądź LEDów z tyłu w naszej zabudowie. Więc w zasadzie każdą jazdę, każdą podróż zaczynamy od włączenia wszystkich obwodów. Zobaczcie, od razu włączają nam się CB radio, radio z kamerą, z wyświetlaczem. Tutaj możemy obserwować, co dzieje się na tylnej leżance. O, czemu brak sygnału? Widocznie się jeszcze nie aktywowało, chociaż... Ha! Dopiero teraz. Tutaj możemy obserwować, czy towarzystwo, które sobie, no nie wiem, odpoczywa z tyłu, ma dobre warunki. Ale wyłączmy, to nam w tym momencie nie jest potrzebne. Można czuć się oczywiście jak prawdziwy szoferak. Do komunikacji mamy CB radio. Panel z kamerami <clears throat> Do obserwowania przestrzeni za samochodem. Możemy wybierać pomiędzy kamerą skierowaną horyzontalnie w tył, horyzontalnie w tył, która działa w zasadzie jak lusterko wsteczne w samochodzie osobowym, lub kamerą skierowaną w dół. Pomaga to przy parkowaniu, kiedy nie jesteśmy pewni co do długości samochodu. Tutaj znajduje się bardzo ważny panel dla każdego użytkownika kampera. Oprócz naszej pozycji i kompasu mamy chyłomierze. Chyłomierz poprzeczny i chyłomierz podłużny. Bardzo ważna sprawa, kiedy zatrzymujemy się na kempingu. Wiemy, jak zapewnić sobie komfort spania i komfort użytkowania. Tutaj natomiast po prostu fantastycznych rozmiarów ekran znajdujący się pod ręką. Nie zachęcam do oglądania telewizji w trakcie jazdy, natomiast znakomicie sprawdza się jako nawigacja. To, co mi tutaj nie pasuje i co się nie podoba i za co szczerze mówiąc okrzyczałbym chłopaków z firmy Balcamp, to design tej nadbudowy. Myślę, że lepiej sprawdziłaby się w kolorze czarnym, z jakimiś krawędziami obłymi. W każdym razie w formie, która bardziej pasowałaby do kształtu deski rozdzielczej. Może jeszcze jeden mały niuans, który wskazuje na delikatne niedopracowanie, aczkolwiek bardzo łatwy do poprawy. Z drugiej strony nieprzeszkadzający. To jest bliskość tej nadbudowy, tej skrzyneczki, która w pewnym sensie ogranicza zakres dźwigni zmiany biegów. Nie jest to bardzo przeszkadzające, natomiast czasami można się zapomnieć i przyciąć sobie palce. Spodziewam się niestety tego, że za jakiś czas miękka wykładzina w tym miejscu, mówiąc delikatnie, troszeczkę straci swoje właściwości. Gazowe ogrzewanie truma, które jest zainstalowane w tym kamperze, jest bardzo wydajne. Tak naprawdę, pomimo tego, że zabudowa jest zwarta, balans cieplny na przestrzeni całej zabudowy jest w miarę wyrównany. Co prawda, rzeczywiście da się odczuć nieco niższą temperaturę na tylnej leżance. Natomiast w tak zróżnicowanych warunkach, w tak zróżnicowanej zabudowie, jaka występuje tutaj, trudno jest utrzymać idealny balans na przestrzeni całej powierzchni. Ten kamper z powodzeniem może być stosowany jako mobilne miejsce pracy. My to lansujemy od dłuższego czasu, ponieważ naprawdę w tej chwili możliwości adaptacji przestrzeni w każdym kamperze są dość duże.
Tutaj również stolik możemy oczywiście przesuwać sobie w przód, w tył, w zależności od tego oczywiście jak kto jest rosły. Mamy mobilną dostawkę, ruchomą dostawkę, którą oczywiście możemy tutaj składać bądź rozkładać. I dzięki temu przestrzeń nam się powiększa. Naprzeciwko mnie znajdują się dwa fotele przeznaczone do jazdy. One również są sterowane elektrycznie. Można je sobie dopasowywać w zależności od potrzeb. Obydwa działają, poruszają się niezależnie, mają niezależne sterowanie. Pomimo że kamper jest zarejestrowany na 5 osób, znajdują się 4 miejsca do jazdy. Dwa tutaj przede mną, czyli twarzą w kierunku jazdy oraz oczywiście miejsce dla kierowcy i miejsce dla pasażera po prawej stronie. Siedzisko, na którym siedzę, ta kanapa, niestety nie jest wyposażona w pasy bezpieczeństwa. Miejsca do leżenia to tak ująć dwa dla osób dorosłych i dwa dla dzieci. Dla osób dorosłych na ruchomym łóżku opuszczanym nade mną i w tylnej części, do którego zaraz przejdziemy, dla dzieciaków. Na tej listwie nade mną znajduje się nasze centrum sterowania. Zobaczcie, tutaj z lewej strony, zaczynając od lewej, mamy stan zbiorników podwójnej osmozy, naładowanie akumulatorów, włącznik centralny, włącznik pompy wody, zasilanie zewnętrzne, stan akumulatorów przednich, zbiornik czystej wody, zbiornik szarej wody i akumulatory z tyłu. Tutaj mamy sterowanie agregatem, włączanie i wyłączanie inwertera, sterowanie solarami, sterowanie ogrzewaniem gazowym trumy oraz kontakty 230 V. Lewy to jest zasilanie 230 V z generatora, z agregatu, a tutaj mamy 230 V z instalacji zewnętrznej. Zobaczmy, czy włączy się nam agregat. Uwaga, włączamy. Pojawiło się hasło wait, więc czekamy. Powinno być słychać pompkę paliwa. Wystartował agregat. Zobaczcie, od razu pojawiła się kontrolka, zapaliła się kontrolka ładowania zewnętrznego, co oznacza, że mamy zasilanie 230 V. No i tym samym ładujemy nasze akumulatory. Największe łóżko, czyli miejsce dla dorosłych. Opuszczamy.
Zobaczcie, ile tutaj jest miejsca. Oprócz tego, że spokojnie wyśpią się tutaj dwie dorosłe osoby, mam jeszcze mnóstwo schowków. Otwarte po bokach, zamknięte nad głowami, no i jeszcze kompletny system audio. 4 to chyba kwadrofonia, prawda? Bardzo solidnie to wygląda. Wchodzimy do góry. No, muszę powiedzieć, że widziałem kampery, w których miejsca było troszeczkę więcej, ale tutaj też jest przyzwoicie. Świetlik jest fajny i duży, natomiast naprawdę miejsca nie brakuje. Dwie dorosłe osoby wyśpią się bardzo wygodnie. Jedna z największych łazienek. Poza tym zwróćcie uwagę na materiały. To jest coś, czego próżno szukać w kamperach do 3,5 tony. Tutaj nie ma oszczędności. Tutaj zdecydowanie widać tę różnicę w masach. Można było zastosować naprawdę świetne komponenty i pójść w stronę naprawdę wysokiej i przestronnej łazienki. Centrum zarządzania organizmem albo zarządzania żołądkiem, czyli kuchnia. Trzy gazowe palniki, zlew, nawet spory. W środku kran do wody pitnej z podwójnej osmozy oraz woda ze zbiornika. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Niby nic, ale sprawdza się. Trzeba co prawda uważać, żeby nie zostawiać tutaj kranu przekręconego na lewą stronę, bo można łatwo coś uszkodzić albo spowodować, że woda będzie się lała na blat. Ale myślę, że odrobina przyzwyczajenia i mamy to z głowy. Nad blatem kuchennym centrum sterowania oświetleniem, czyli oświetlenie LEDów, oświetlenie górne oraz oświetlenie listwy LEDowej, która podświetla nam markizę. Tutaj znajdują się oczywiście jeszcze gniazda zasilania zewnętrznego 230 V i zasilania z generatora. Tutaj mamy jeszcze stan napełnienia zbiornika gazowego. Klimatyzator, czyli koło ratunkowe na upalne dni, potrzebuje 230 V. No więc trochę energii zużywa. No niemniej trudno sobie wyobrazić bez niego naprawdę zgadżetowanego kampera, jakim niewątpliwie jest ten egzemplarz. Przechodzimy do szafek, których jest tutaj naprawdę sporo. Szafek, szuflad, miejsc po prostu do przechowywania.
Wszystko jest bardzo dokładnie spasowane. Nic nie trzeszczy, nic nie hałasuje. Bardzo porządna robota. No tutaj kilka drobiazgów właściciela. Niemniej to jest szafka do większych ubrań. Szuflady. I to, co ciekawe w tym kamperze, zwróćcie uwagę. Tutaj na samym dole, jak w drogich hotelach, znajduje się safe. Można bez problemu trzymać kolekcję diamentów. Również Centrum Zarządzania Chłodem, czyli lodówka Dometica. Jedno z najlepszych rozwiązań, jakie znam, czyli otwieranie na obydwie strony. Kanapki i Pepsi. Zobaczmy, czy tak naprawdę dorosłej osobie uda się położyć na tym łóżku. Mam 1,82 m wzrostu. I szczerze mówiąc, mogę się tutaj położyć wyłącznie na ukos. Gdybym miał się położyć na wzdłuż, już brakuje mi miejsca i czuję się jak na katafalku. No cóż, to jest leżanka dedykowana dzieciakom. Wicia! Widzisz coś? Jakby my na okręcie byli, a dookoła nikogo nie widać. Pamiętacie film Sami Swoi? Jeden z pamiętnych dialogów. Fajne są te uchylne świetliki. Naprawdę można zobaczyć świat z innej perspektywy, oczywiście na postoju. Myślę, że otwieranie tego w trakcie jazdy nie będzie dobrym pomysłem. Żeby bezpiecznie wyjść z kampera i nie wybić sobie zębów, warto pamiętać o tym, że ten kamper wyposażony jest w wysuwany stopień. Sterowanie umieszczone jest na słupku. Jest ono elektryczne. Co więcej, jest zabezpieczenie. W momencie, kiedy ruszamy, stopień powinien schować się automatycznie. Żuławy to jest kraina szuwarów i kanałów. Myślę, że warto poczekać do lata, a wtedy na pewno jeszcze zrobimy tutaj jakiś większy test związany z kempingami, związany z różnymi miejscówkami. Myślę, że warto poczekać i tą krainę poznać. Zapraszam Was, poczekajcie, już niedługo zrobi się cieplej i będziemy biwakować. Cześć!